Witajcie, z tej strony Jakub Krzyżanowski. E, witam Was w Centrum Handlu Sztuki i Biznesu Stary Browar, gdzie na podstawie nowo otwartej restauracji Dolce Vita e, opowiem Wam trochę o podstawach fotografii wnętrz e, i przetestujemy obiektywy Sigma Art, które dostaliśmy od sklepu Digital dwadzieścia cztery. Celowo wybrałem lokal komercyjny, ponieważ takie miejsca zazwyczaj są dobrze przygotowane, e, atrakcyjnie wyglądają, e, no i po prostu łatwiej jest je sfotografować. Dlatego będziemy mogli się dzisiaj skupić typowo na fotografii, a kwestie takich peryferiów, które są związane z tym tematem, zostawimy sobie na przyszłość. Zacznijmy zatem od samego początku, czyli od tego, czym fotografujemy wnętrza. E, Jeżeli nie robimy zdjęć do dużych formatów, e, to moim zdaniem aparat nie ma takiego dużego znaczenia. E, Dlatego ja do swoich zleceń używam starego, poczciwego e, Canona sześć D. Natomiast kiedy przychodzi do większych produkcji, to wtedy korzystam z usług rentalu, e, na przykład z Digital dwadzieścia cztery i wypożyczam chociażby Canona pięć D. Często pada pytanie, czy do fotografii wnętrz wymagany jest aparat pełnoklatkowy. Wymagany nie jest, natomiast musimy pamiętać o tym, że w fotografii wnętrz używamy obiektywów szerokokątnych, a im szerszy kąt, tym więcej problemów. Musimy zmierzyć się z dystorsją, czyli z beczkowym zniekształceniem obrazu, e, oraz na przykład z nieostrościami na brzegach kadru. E, Są to co prawda wady optyki, e, natomiast używając niepełnej klatki e, zmuszamy się do e, zakładania coraz to szerszych obiektywów. Na przykład przy pełnej klatce, używając obiektywu dwadzieścia cztery milimetry, osiągniemy tą samą szerokość obrazu, co używając obiektywu szesnaście milimetrów przy matrycy A P S C. Jeżeli chodzi o obiektywy, to one grają tu główną rolę. E, najlepszą jakość dadzą nam obiektywy stałoogniskowe, są one jednak mniej wygodne w użytkowaniu. Obiektyw zmiennoogniskowy pozwoli nam dostos-, na dostosowanie kadru do miejsca, w którym postawiliśmy aparat. Dzisiaj, dzięki uprzejmości firmy Sigma oraz sklepu Digital dwadzieścia cztery, mamy możliwość przetestowania czterech obiektywów z serii Sigma Art i będzie to obiektyw czternaście dwadzieścia cztery o światłosile dwa osiem. E, ma on dość wypukłą soczewkę, jednak mimo tego charakteryzuje się niskimi dystorsjami, nawet przy czternastu milimetrach, więc warto go używać do wnętrz. Jest to dosyć wygodne, ponieważ zakres ogniskowych od czternastu do dwudziestu czterech milimetrów daje nam spore pole manewru przy fotografii wnętrz. Oprócz tego mamy obiektyw dwadzieścia milimetrów o światłosile jeden cztery. Wspaniały obiektyw, naprawdę bardzo ostry i dobrze przenosi obraz na matrycę. Do tego kompaktowy dwadzieścia cztery milimetry jeden cztery, który naprawdę dobrze sprawdza się nie tylko we wnętrzach, ale również przy fotografii okazjonalnej czy eventach. No i e, obiektyw pięćdziesiąt milimetrów, e, też o światłosile jeden cztery, e, którego używamy do fotografii detali. Nie jest to jednak opcja budżetowa. Jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę, sprawdzą się też tańsze zoomy, na przykład Canon siedemnaście czterdzieści z serii L o światłosile f cztery, który mam zawsze w plecaku. Ostatnią rzeczą, o której należy pamiętać, jest statyw.
Jest on praktycznie niezbędny w fotografii wnętrz, ponieważ pracujemy zazwyczaj na długich czasach. Dobrze, żeby był stabilny i miał precyzyjną głowicę. Głowice kulowe nie sprawdzą się w tym wypadku. Dobrze by było, żeby to była głowica trzyosiowa, którą precyzyjnie możemy ustawić kadr. Ja dodatkowo używam tabletu bądź monitora poglądowego. Mam tutaj taki mały monitorek firmy Feelworld. Już na etapie fotografowania możemy dzięki temu zobaczyć efekty na większym ekranie, bądź wyzwolić sobie aparat, kiedy stoi w trochę niewygodnym miejscu. Kolejny ważny aspekt to pogoda. Najlepsze efekty, jeżeli chcemy osiągnąć neutralny wygląd pomieszczenia, osiągniemy fotografując w pochmurny, jasny dzień. Czasami jednak możemy wykorzystać wpadające promienie słoneczne, aby uzyskać ciekawy efekt. Fajne zdjęcia wychodzą też, kiedy fotografujemy tuż po zachodzie słońca. Są jednak sytuacje, takie jak dzisiaj, kiedy musimy wykonać zadanie w danym dniu, bez względu na warunki. No niestety dzisiaj pada. Jest ciemno i bardzo pochmurnie. Możemy to jednak wykorzystać jako atut. Dzięki temu będziemy mieli fajny widok za oknem, ponieważ światło za oknem i wewnątrz pomieszczenia będzie się równoważyć. Za chwilę przejdziemy do ustawień ekspozycji, jednak zanim zaczniemy, musimy zwrócić uwagę na to, jak ustawiony jest aparat na statywie. Pochylenie perspektywy to jest najczęstszy błąd robiony przy fotografii wnętrz. Jeżeli ustawimy perspektywę za nisko lub podniesiemy aparat na statywie, uzyskamy efekt strzelistności bądź zawalania się ścian. Jest to bardzo niepożądane, możemy to oczywiście korygować potem w programie. Natomiast najlepiej zrobić to już na etapie fotografowania, czyli ustawić aparat po prostu w linii poziomej. Jeżeli chodzi o ustawienia ekspozycji, to bierzemy pod uwagę, że najważniejszym czynnikiem jest dla nas uzyskanie ostrego zdjęcia. Dlatego priorytetem jest w tym wypadku możliwie jak największe wydłużenie głębi ostrości. Pamiętajcie, że na głębię ostrości wpływają trzy czynniki. Im szerszy obiektyw, bardziej przymknięta przysłona, im dalej od fotografowanego obiektu się znajdujemy, tym ostrość będzie obejmowała większy zakres planów. Więc przy obiektywach typu czternaście milimetrów bądź dwadzieścia milimetrów e, przysłona nie musi być aż tak mocno przymknięta jak przy obiektywie pięćdziesiąt milimetrów. Obiektyw mamy szeroki, odległość od obiektu nas nie interesuje, ponieważ fotografujemy całe wnętrze, e, więc skupiamy się na przymknięciu przysłony. W zależności od wielkości pomieszczenia i używanego obiektywu pracujemy w zakresie od f osiem do f szesnaście. Czułość matrycy ustawiamy również na możliwie najniższym poziomie, najlepiej I S O sto, aby osiągnąć jak najmniejszą ziarnistość zdjęcia. Do tych parametrów ustawiamy czas, tak by zdjęcie było prawidłowo naświetlone. Przy standardowych ustawieniach pomiaru światła o prawidłowym ustawieniu czasu naświetlania poinformuje nas światłowaga. Jeżeli jej wskaźnik pokaże środek, to możemy robić zdjęcie.
To zdjęcie wykonałem obiektywem Sigma Art dwadzieścia cztery milimetry f jeden cztery. Fotografując wnętrza chcę pokazać jak najwięcej atrakcyjnej przestrzeni. Dlatego w takiej restauracji możemy pozwolić sobie na ciutkę węższy obiektyw, na przykład Sigma Art dwadzieścia milimetrów f jeden cztery, ponieważ mamy tutaj naprawdę dużą, szeroką przestrzeń. Nie musimy więc szaleć też z jakimś obiektywem typu czternaście dwadzieścia cztery. Wystarczy nam właśnie taka stałka. W niektórych sytuacjach możemy pozwolić sobie na węższe kadry. Na przykład w tym wypadku używam obiektywu Sigma Art pięćdziesiąt milimetrów f jeden cztery, którym w atrakcyjny sposób pokazuje fragment restauracji w perspektywie przynależącego do niej ogródka. Zdjęcia mamy już za sobą, czas więc usiąść do komputera i trochę je dopracować. Na rynku istnieje bardzo wiele programów do obróbki zdjęć, natomiast takim podstawowym narzędziem, którego używam, jest Photoshop Lightroom. Daje on nie tylko możliwość dopasowania kolorystyki czy dostosowania w sposób zaawansowany ekspozycji, ale co najważniejsze, pozwala na skorygowanie omawianych wcześniej błędów, takich jak dystorsja czy też widzenie trapezowe spowodowane pochyleniem obiektywu. Zacznijmy może jednak od tego, że zdjęcia wykonujemy w formacie R A W, a nie J P G. Format R A W daje nam dużo większe możliwości bezstratnej edycji, a co najważniejsze, pozwala nam w dowolny sposób ustawić balans bieli. Przy fotografowaniu w formacie J P G zakres zmian jest mocno ograniczony, nieprecyzyjny, no i wpływa negatywnie na jakość. Wszystkie podstawowe funkcje programu oraz technikę H D R, która także może Was zainteresować ze względu na to, że ma ścisły związek z fotografią wnętrz, omówimy sobie w kolejnych odcinkach. Natomiast teraz skupimy się na opracowaniu konkretnych przykładów, które wykonałem przy ustawieniu pierwszego ujęcia. Po załadowaniu zdjęcia na prawej konsoli możecie zauważyć, że program automatycznie dopasował niektóre ustawienia, odczytując, jakim aparatem było wykonane ujęcie. I od razu zniwelował niedoskonałości, którymi się on charakteryzuje. Na pierwszy rzut oka widać, że finalne zdjęcie jest trochę prześwietlone w pewnych partiach obrazu. Już na tym etapie możemy poczuć siłę pliku R A W, który jest w stanie wydobyć ze zdjęcia dużo więcej informacji. Kiedy przesuniemy suwak prześwietleń w lewo, zaczniemy odzyskiwać prześwietlone partie obrazu. Ok. Rozjaśnimy jeszcze odrobinę całość ujęcia, a suwakiem odpowiadającym za cienie rozjaśnimy selektywnie ciemniejsze partie obrazu.
Kolorystyka zdjęcia wydaje się ciut za chłodna. Chcę, żeby restauracja sprawiała wrażenie przytulnej, dlatego podniosę troszeczkę temperaturę barwową i podkręcę trochę nastrój kolorów suwakiem Vibrance. Na koniec skorzystamy z całkiem niedawno dodanej przez Adobe funkcji programu, jaką jest suwak Dehaze. Dehaze to po angielsku mgła. Można więc powiedzieć, że ten suwak odpowiada za taką przejrzystość czy też klarowność zdjęcia. Kiedy przesuniemy go lekko w prawo, widać wyraźnie, że podnosi nam się kontrast, a zdjęcie zdaje się być bardziej wyraziste. Okej, tak chyba jest w porządku. Przejdźmy teraz do korekcji dystorsji. Znajdziecie ją w prawym panelu w zakładce Lens Correction. Adobe stworzyło ogromną bazę obiektywów, dzięki czemu nie musimy w ogóle borykać się z ręcznym poprawieniem parametrów obiektywu. Wystarczy kliknąć tutaj i włączamy automatycznie korygowanie dystorsji i winietowania dla danego obiektywu. Nie musimy nawet pamiętać, jakim obiektywem fotografowaliśmy. Program go wykrywa i robi wszystko za nas. Zniekształcenia i zaciemnione rogi mamy już poprawione. Teraz przejdźmy do perspektywy. Tutaj też możemy skorzystać z pomocy programu, jednak czasami lepiej zrobić to ręcznie. Przejdźmy zatem do kolejnego przykładu, który będzie dość mocno przerysowany. To zdjęcie celowo wykonałem pod kątem, aby pokazać Wam problem. Zauważcie, jak układają się pionowe linie ścian. Wyraźna jest tu ich strzelistość, przez to człowiek ma wrażenie, że wszystko jest krzywe. Przechodzimy zatem od razu do poprawiania perspektywy. Interesują nas przede wszystkim linie pionowe, dlatego przesuwamy suwak vertical, no w tym wypadku w lewo. Natomiast gdybyśmy skierowali aparat w dół, suwak przesuwalibyśmy analogicznie w prawo. Ten przykład jest mocno przerysowany, ale pokazuje także, jak wiele tracimy, robiąc takie błędy. Część zdjęcia musi zostać ucięta. Widzimy dużo mniej dołu, a bardzo dużo sufitu. Także pamiętajcie, bardzo ważne jest ustawienie aparatu w linii poziomej. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dajcie znać w komentarzach, jakie inne problemy spotykacie przy fotografowaniu wnętrz. Zapraszam do śledzenia mojego nowo powstałego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku.